W tegorocznych finałach wystąpiło dziewięćdziesiąt cztery drużyny, z czego sześćdziesiąt jeden chłopięcych i trzydzieści trzy dziewczęce. W trzech kategoriach U osiem, U dziesięć i U dwanaście. Są doskonałe warunki, doskonała ekipa do pracy.
No jak widzimy na załączonym obrazku, jest pięknie, jest super, mamy super przygotowane boiska, obrędowanie, super miejsce, pogoda, ale trzeba przyznać, że Biskupiec do tego turnieju się przygotował fenomenalnie. W każdej kategorii wiekowej jest duża walka, rywalizacja, zawziętość. Najstarsza kategoria wiekowa, większa świadomość zawodników, zawodniczek.
Zdecydowanie szukam talentów podczas Pucharu Tymbarku. Nawet przed chwilą tutaj był bardzo fascynujący mecz pomiędzy szkołą z Nowego Miasta Lubawskiego a Ełku i kilku chłopców tam naprawdę utalentowanych, którzy trafili albo trafią do systemu talentów Polskiego Związku Piłki Nożnej.
No, poziom rozgrywek już był bardzo duży moim zdaniem. Szczególnie w tych spotkaniach o miejsca, ćwierćfinały, półfinały. Finał był kwintesencją meczu piłkarskiego. Turniej jest bardzo spokojny w moim przekonaniu. Życzyłbym sobie, żeby rodzice i kibice zachowywali się trochę lepiej, ale to w rozgrywkach młodzieżowych bardzo często tak bywa, że rodzice czasem bardziej przeżywają te spotkania od dzieci. Oceniam to w ten sposób, że można by było trochę inaczej. O tyle dzieci, no, pasja na boisku, zapominają o wszystkim i grają tylko w piłkę.
Nie ukrywam, duży stres, gdyż jako sędzia debiutuję na turnieju takiej rangi. Mam nadzieję, że tych błędów sędziowskich z mojej strony wiele nie będzie. Liczę na dobrą zabawę i sportową rywalizację.
Oceniam obiekt bardzo ładny i poziom drużyny dobry. Pierwszy mecz wygraliśmy trzy jeden. Było ciężko, ale wygraliśmy. Potem wygraliśmy bardzo dużo i było też było łatwiej. I teraz graliśmy i był ciężki mecz. Bardzo.
No mega fajnie, Dob- do, dobrzy prze, przeciwnicy, e, fajnie. Lubię w piłce nożnej strzelać gole, kiwać, no i to nic więcej.
Mi się bardzo fajnie grało, no trzy mecze wygraliśmy, no i jeden przegraliśmy, no ale i tak było bardzo fajnie. Wszyscy fajnie, ludzie też fajnie, wszystko fajnie.